W szczecińskich obchodach Święta Pracy pod pomnikiem Czynu Polaków wzięło udział kilkudziesięciu mieszkańców Szczecina. W przeważającej większości były to osoby starsze. Za obchody uroczystości odpowiedzialny był Sojusz Lewicy Demokratycznej. Na uroczystościach pojawili się niemal wszyscy prominentni działacze partii. Na początek głos zabrał Gerard Kuligowski z Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych, według którego obecna sytuacja w Polsce jest bardzo zła.
Wymownym przykładem tej sytuacji jest właśnie nasze województwo. Na pewno pamiętacie, ile zlikwidowano firm. Dziesiątki zakładów pracy to już tylko wspomnienie. Tysiące ludzi zostało pozbawionych pracy. No i Szczecinianie szczególnie pamiętamy stocznię.
Grzegorz Napieralski, przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej w województwie, przekonywał, że za zły stan rzeczy w kraju odpowiedzialny jest zły rząd, który nie wywiązuje się ze swoich obietnic i zamiast pomagać obywatelom, obciąża ich tylko kolejnymi podatkami i podwyżkami.
Bo to właśnie rząd Polskiego Stronnictwa Ludowego i Platformy Obywatelskiej na czele z Donaldem Tuskiem doprowadziła do tego, że codziennie, codziennie w Polsce traci pracę 2000 ludzi. Nie ma dnia, aby 2000 ludzi nie straciło pracy. I w tej grupie ludzi, co najsmutniejsze, są przede wszystkim młodzi Polacy i młode Polki.
Święto pracy nie jest więc świętem radosnym jak przed laty, a świętem smutnym, bo pracy jest coraz mniej, jest coraz gorzej opłacana, a pracownik staje się w Polsce wręcz niewolnikiem, którego przywileje są z roku na rok coraz bardziej ograniczane.
Co gorsze, te, które dzisiaj pozostałe miejsca pracy stają się przywilejem, bo praca staje się przywilejem. Miejsca pracy są źle wynagradzane i coraz mniej bezpieczne, bo szefowie firm, dążąc za zarobkami i zyskiem, nie dbają o pracownika.
Bezrobocie w województwie zachodniopomorskim w pierwszych miesiącach 2013 roku wynosiło ponad 19%. Niedobrze prezentuje się również sytuacja w Szczecinie, który nadal nie potrafi poradzić sobie z problemem braku poważnej gałęzi przemysłowej.
Ale tak naprawdę nie ma co świętować. To bezrobocie jest jeszcze większe. Statystyki statystykami, to realne bezrobocie jest jeszcze większe. My dzisiaj mówimy, że to bezrobocie w Polsce 2,5 miliona ludzi, bezrobocie w samym Szczecinie 25 tysięcy ludzi co najmniej bez pracy, plus kilkadziesiąt tysięcy, które wyjechało za chlebem. To nie ma co świętować.
O złej sytuacji młodych ludzi mówią wprost przedstawiciele młodzieżówki SLD Federacji Młodych Socjaldemokratów. O dobrą pracę po studiach jest coraz trudniej.
Problem, jak rozmawiam z członkami mojej młodzieżówki, to starają się za wszelką cenę dostać jakąś pracę, często kiepsko płatną.
W dziwnych godzinach, na umowy śmieciowe. Nie gwarantuje nam to żadnej przyszłości. Studiujemy teraz i tak się zastanawiam, czy to naprawdę był dobry wybór, że zostaliśmy tutaj w Szczecinie, a nie wyjechaliśmy i nie zaczęliśmy pracę jako, nie wiem, kelner, kelnerka w Wielkiej Brytanii, bo tam nasi znajomi, co wyjechali, mają naprawdę o wiele lepsze perspektywy.
Na uroczystościach z okazji Święta Pracy obecny był także Bogdan Jaroszewicz, wiceprezydent Szczecina z ramienia SLD. Na barkach wiceprezydenta spoczęło wytłumaczenie się ze złej sytuacji miasta, o której mówili niemal wszyscy przemawiający.
To nie jest aż tak do końca źle. Faktycznie te wskaźniki, o których tutaj wspominano, nie są zadowalające. Ale proszę pamiętać, że realizując politykę przyjętą w mieście, czyli strategia rozwoju miasta, ta zmodyfikowana nowa strategia rozwoju miasta, pokazuje, w jaki sposób miasto będzie się rozwijać i w jaki sposób będą powstawały nowe miejsca pracy.
Święto pracy czy święto bez pracy? Trudno jednoznacznie powiedzieć. Nie trzeba być wybitnym ekonomistą, by stwierdzić, że sytuacja na polskim rynku pracy ma się z roku na rok coraz gorzej, a perspektywy dla młodych ludzi nie są najlepsze. Tym bardziej dziwi więc brak ich obecności podczas dzisiejszego święta.